Witam wszystkich. Na tym momencie skończyliśmy poprzedni odcinek. No i będziemy dalej bawić się z tą grą. Tutaj trzeba takie coś zrobić. Gorzej jak tam się spadnie, to potem ciężko wyjść stamtąd. On tu jeszcze trzeba taki bajer zrobić. Kiedyś w ogóle nie potrafiłem. A jesteśmy w świątyni, gdzie jest właśnie sztylet.
Za moim sztylet czasu. Tam był skarb, który mogłem dumnie nieść jako trofeum. Gdybym tylko mógł się do niego dostać.
No i tu trzeba przebiec. Oj, prawie spadłem. No i skok. To jest jak to tu było. Tak. I biegniemy po ścianie. I znowu po ścianie. <clears throat> Co chwilę prawie po ścianach biegamy. O, to już trzeba uważać trochę, żeby nie wpaść w jedno takie. No i biegniemy. Tutaj znowu takie te nam kolce wyjdą. No właśnie. <clears throat> Trzeba znowu na nie uważać. No i tutaj trzeba biec po ścianie i się odepchnąć. O. No i tu są właśnie te półki, o których mówiłem w poprzednim odcinku, które się zapadają. A właśnie. On pośpieszyłem się trochę. Kupa łażenia tu jest. Ups, pomyliłem się z kierunki.
Nie, nie, to nie było tak.
No i trzeba powtarzać. Nienawidzę takich momentów w grach.
No, teraz w dobrą stronę skoczyłem. No, to wspinamy się dalej. <clears throat> O i tutaj kiedyś taki miałem moment, że nie potrafiłem zrobić tego. A już teraz wiem, jak to zrobić, to pokażę wam. Weźmiemy tu, o właśnie, z tym miejscem. O właśnie, z tym jakiś problem. A teraz to już pikuś, że tak powiem.
Piaski.
O i teraz pierwszy raz użyjemy cofnięcia. No i tutaj wiadomo, no i tutaj prawie zginęliśmy. Gdyby nie przez to, gdyby nie to,
Miałem to, po co tu przyszedłem.
ojej, że książę
Musiałem się jeszcze stąd wydostać. I to szybko.
kliknął tak jakby ten właśnie sztylet, to byśmy zginęli. Oj, to trzeba trochę uważać, bo tu kolce mamy na ziemi. To się niechlujnie zostawił. Tu kolejne te kolce. Pełno jest na tym poziomie. I tu podaj, że będziemy... A nie, dobra, koniec. To jest, pomyliłem się.
Oto, przyniosłem nam honor i chwałę.
Jesteśmy...
Wasza wysokość, obiecałeś, że będę mógł wybrać sobie coś ze skarbów Maharadży. Ten sztylet?
Z pewnością nie odmówisz chłopcu pamiątki z jego pierwszej bitwy. Możesz sobie coś wybrać z innych skarbów Maharadży.
Oprócz klepsydry. To będzie wspaniały prezent dla sułtana Azad, kiedy będziemy przejeżdżać przez jego miasto. I jakieś egzotyczne zwierzęta dla jego menażerii i kilka tuzinów dziewczyn do haremu. Tak, to powinno wystarczyć. Chcę, by żadne zwierzęta ani panny nie zostały skrzywdzone, dopóki nie wybiorę. Niech wszyscy wiedzą, że król Szaraman jest litościwy w zwycięstwie.
No i to jest nasz ojciec, który, z którym potem będziemy musieli się bić. Bo zostanie taki przewinięty filmik. O, no i tu też nawalamy się jakby w sali tronowej. A to będzie niedługo nasza koleżanka, będzie nam pomagać. Zresztą na początku książę zbytnio ufać nie będzie. Ale z biegiem czasu się do niej przekona. No i tutaj wariatki, o się te stworasy nam... No i tu trzeba, o właśnie, je dobijać sztyletem. Wtedy one, on wsysa piasek.
Zabierz jego piasek!
Za każdym razem, jak zadawałem cios, oni wstawali i walczyli dalej. Szybko zorientowałem się, że tylko nabierając w mój sztylet piaski, które je opętały, mogłem je pozbawić ich potwornej, żującej śmierci.
Teraz! Wykończ go!
Spróbuję coś zrobić, tylko nie wiem, czy mi w-, a, nie wychodzi. No i też w tej sali po-, potem, no niedługo już, powinniśmy nawalać się naszym ojcem. Naszym ojcem, który też takiego właśnie zgreda się zmieni, piaskowego. I to już powinien być koniec. No właśnie, mamy zapis i wizję. Ja bym takie coś nie właził.
No ale przynajmniej zapis będzie. Choć ogólnie gra jest fajna, tylko trzeba trochę czasami pomyśleć, gdzie, gdzie pójść. No i na tym zakończę mój film, mój ten mój odcinek. Ten. No bo to jest no już kolejny zapis. Tak jak mówiłem na początku, że będę co zapis kończył moje odcinki, więc dziękuję i do zobaczenia.